Witam Was w moim jesieniarskim vlogu. Nagrywam to trzeci raz. W vlogu mam w planie, żeby spróbować wszystkich kaw z sieciówek z jesiennej oferty. Mamy Starbucks, Costa Coffee, Nero Coffee, Soul Coffee. Napisaliście mi jeszcze jakieś na live'ie. By the way, mam drugie konto do robienia live, jakbyście nie wiedzieli. Na zimnych frytkach mam bana, nieważne. Więc dzisiaj, z racji tego, że najbardziej się nie mogę doczekać Pumpkin Spice Latte, jedziemy na nią. Oprócz tego w tym tygodniu jeszcze robimy nowe paznokcie. I co? I nie wiem co jeszcze. Zobaczymy. Tak czy siak, witam Was serdecznie i zapraszam na spędzenie czasu ze mną. Chciałam właśnie powysyłać paczki. Cały czas wystawiam też na Vinted, więc zapraszam Was serdecznie, nazwa tak jak na Instagram. A z tym, co nie mogłam wystawić na Vinted, mam mega fajny protip. W H and M to jest, w Stradivariusie, nie wiem w jakich sklepach jeszcze. Stoją boksy, w których możecie wrzucić odzież, która idzie na recykling. My nie znamy zasad. Moje pójście do kawiarni skończyło się tym, że weszłam, zobaczyłam, że są ludzie, stwierdziłam, że nie będzie gdzie siedzieć, tak żeby nagrywać i czuć się komfortowo, więc kupiłam wszystko. I stwierdziłam, nie no, jest jesień, mam iść do parku, mam to romantyzować, tak? Tylko że mam taki problem, że jak zwykle się nie ubrałam dobrze do pogody, bo ja myślałam, że dalej jest dwadzieścia stopni, nie. Dzisiaj w Katowicach mamy, kochani, stopni trzynaście. Pochodziłam jeszcze po sklepach chwilę. Znalazłam taki beret przed chwilą. I jestem cała na czarno. Ale ten beret, ja, ja czuję, że ja powinnam go kupić, ale trochę wyglądałam w nim jak pani Grzyb. Ja nie wiem, co myślicie. Bo ja teraz czuję, że do tego parku tak by mi on pasował. Ale z drugiej strony, czy to jest pani muchomor? Nie wygląda tak jak kaszkiet, tylko taka purchawa, pierdząca to jest. Wrócimy do domu, poszukamy kaszkietu dla mnie. A teraz idziemy do parku jakiegoś, a mam nadzieję, że nie zamarzniemy. Trochę to trwało wszystko. Zwykle źle pojechałam i zamiast gdzieś jechać dziesięć minut, jechałam dwadzieścia, ale nie przeszkadzało mi to, bo po pierwsze znalazłam kolejną miejscówę. My tam można stanąć razem z tą kawą. I teraz was yy, ja mam takiego miejsca, przez które często przebiegam. Staw, ludzie łowią ryby, mega fajny klimat. Nie mogę się czekać, aż się napiję kawy, chciałam się napić w drodze, ale miałam takie, nie, musi być wszystko idealnie. <laughs> Outfit z tą kurtką to jest już taka żałoba. Ale to jest pożegnanie lata, okej? Nazwijmy to tak.
To mega chciałam polecić tą książkę. Ja naprawdę teraz znajduję się w miejscu, kiedy powinnam ją czytać. Wracam do domu. Yy, albo dzisiaj zaczerpnę jeszcze jakiejś aktywności fizycznej, albo będę już leżeć. Dostałam wczoraj okres i mimo, że dostałam wczoraj okres, przebiegłam siedem kilometrów, ale później umierałam w męczarniach. Czuję, że w miarę okej i strasznie bym chciała pójść na tańce, ale też już czuję powoli, że zaczyna mi się nic nie chcieć. Nie odezwę się do was już jutro, nie będę kręcić ani jak leżę w łóżku, ani na tańcach, bo tam jestem najbardziej wstydliwą wersją siebie. Nigdzie tak nie jestem wstydliwa, jak, jak przyjdę do jakiejś szkoły tanecznej, przysięgam. Jutro nowy dzień, nowa kawa. Widzimy się znowu z auta. Często mam wyrzuty sumienia, że nagrywam dla was cały czas w tym samym kadrze, ale nie mogę nic teraz z tym zrobić. Pada deszcz. Jest środa. E, idę na terapię właśnie i potem idziemy sobie na jakąś kawę jesienną. Mam nadzieję, że to będzie Costa, ale w Galerii Katowickiej są jeszcze jakieś inne pozycje. Patrz, mi się chce jak cholera. Jest okropna pogoda, jest już taka jesienna, w której nie chce się żyć. Przed chwilą prawie się popłakałam. Najlepsze jest to, że na TikToku dawałam mega motywującą gadkę, jak dobrze sobie radzę psychicznie. A jadąc na terapię prawie się popłakałam, bo zrozumiałam, że już nigdy nie zobaczę mojego dziadka, który umarł dziesięć lat temu, by the way, ale nieważne, gadamy o dobrych rzeczach. Pokażę wam zaraz debila. Pokażę wam zaraz debila. E, nienawidzę takich ludzi. Jestem trochę odporna na coś takiego, ale kiedyś zgięłam się w pół ze strachu. Widzicie to? No debil, no. Że sobie dają klauna albo jakieś inne gówno i ja wiem, że to tutaj stoi i ja wiem, że ja tu zobaczę coś środę. Ja i tak zawsze muszę się przestraszyć. Okej, ten odcinek jednak w ogóle nie idzie tak, jak myślałam, że pójdzie, tak czy siak. Yy, okazuje się, że Costy w ogóle nie ma w Katowicach, mm, ale jest So Coffee i w So Coffee jest moja ulubiona matcha. Ja ogólnie dopiero przekonuję się do picia matchy, bo nie smakowała mi przedtem, ale ostatnio pani w Starbucksie powiedziała, proszę sobie wziąć matcha ice z syropem truskawkowym. Wzięłam, rozlała mi się. Wróciłam, wzięłam nową i była przepyszna, było to coś pysznego i było świetne, więc będę na to wracać. Kaw y, sezonowych tutaj było al procino pistacjowe i było dyniowo latte. Wzięłam na podwójnym espresso, bo czemu nie? Z cynamonem. Bo kawę zapłaciłam dwadzieścia złotych, a w Starbucksie... Kurwa, nagrywam! A w Starbucksie z cynamonką zapłaciłam trzydzieści pięć złotych. Zaraz idziemy na squasha i zabiorę was, żeby coś się działo w tym vlogu. To idziemy na miasteczko studenckie w Krakowie. Bo już trochę nie chcę się chodzić na takie miejsca, ale też mam taką świadomość, że zaraz będę mieć trzydzieści lat i wtedy totalnie nie pójdę na miasteczko studenckie, więc korzystam z takich ostatnich chwil, kiedy jeszcze nie wygląda moja osoba tam aż tak źle. Jak zobaczycie gdzieś So Coffee, dyniowe latte, nie zastanawiajcie się. Musimy tutaj jeszcze wrócić na matchę truskawkową i porównać ją z tą ze Starbucksa. Okej, ja ogólnie zawsze jak gdzieś wychodzę, to nie biorę rzeczy na przebranie, no bo jak nigdzie nie idę, tylko później idę do domu się umyć, no to po co mam brudzić więcej rzeczy. Ja się dopiero uczę grać w squasha i gram z moim kolegą na naszych zasadach.
Zaskoczyłaś mnie znowu.
Ja ci mówiłam, że będę nagrywać.
No dobra, ale nagle tak z dupy, że no przedstaw się.
Trzeba robić swoje wyjebane mieć. Cokolwiek nie zrobię, przejebany przed.
Teleportujemy się dzisiaj do Krakowa. Jestem z Baszkoną, Zuzią i z jej znajomymi i idziemy dzisiaj na miasteczko studenckie, bo otwiera się sezon.
Bo jesteśmy studentkami.
No i takie mam przyjaciółki. Pokażemy wam teraz nasze nowe paznokcie.
Blondy i brunetki.
Zuzia wpadła na pomysł, że ma ochotę na grzańca i nieważne, że nie ma zimy, ja będę go pić.
Spodobał ci się ten pomysł.
A dałaś pomarańcze goździki?
Tak.
Serio? To pojechały.
Nawet tu śliwki dałam i czekoladę.
Aha. Ja już zrobiłam prawie całą tapetę, zostały mi oczy, a Baszkona...
Mi została tylko twarz, więc już jest okej.
Tak?
Także piętnaście dwadzieścia minut.
Wow, to chyba będzie twój rekordowy szybki makijaż. Całych świąt!
Dobry jest, ale...
Mniam, ja czuję wszystko. Czy to jest the most hot girl na miasteczku studenckim? Prawdopodobnie nie. <laughs> Mam na sobie błyszczyk od Lady Gagi i ma taką taflę szklaną, że chciałabym go kupić kiedyś, ale jest pewnie za drogi na moją kieszeń. Koleżanka mi go pożyczyła. <laughs> Takie mam życie. Chciałabym was zabrać ze sobą. Przecież jakbym wzięła mój sprzęt, który wygląda tak, by ludzie pomyśleli, że przyszedł Robert Pasut. Jezu, nie chcę nim być nigdy, fuj, obrzydliwy człowiek. Mi się rozładował aparat i nie, nie będę go brała, tylko będę nagrywać telefonem jak już.
piętnaście lat po zakończeniu szkoły. Ludzi jak grzybów po deszczu.
Ludzi jak grzybów! Zuzka dalej szuka swoich znajomych.
W dupie.
Czekajcie. Wpadłyśmy na super pomysł, że jedziemy do Patryni do roboty i...
Kupujemy jej prezent.
Zestaw Bambi. Kocham Tiger, mój ulubiony sklep.
Ja coś jeszcze potrafię?
Ruszam się jak trapstar. Dobry. Myślałam, że jakieś buty popatrzeć. <laughs> Chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądasz w pracy. Trzeba być naprawdę mną. Mam w domu jeszcze dwa inne akumulatory i żaden nie jest naładowany. I teraz chciałam was zabrać na wypad do Ikei i czekam od godziny.
Jeśli nie lubicie pić wody tak jak ja, w sensie nie umiecie, w sensie ja umiem pić wodę Żywiec Zdrój z butelki, niegazowaną. Kompletnie nie przechodzi mi picie wody ze szklanki. Ja wtedy mogę nie pić nic przez dwa dni. Kupiłam sobie nowy bidon, bo tamten, który miałam przedtem, no już mi się zepsuł. I patrzcie, ja kupiłam chyba na stronie Jim Beam, czterdzieści złotych. Ale co jest najlepsze? Są to saszetki smakowe do wody. Jedna saszetka jest niby na dwa litry wody, ale tak naprawdę ja taką saszetkę traktuję na pół. Jeden z moich ulubionych smaków mango chili. Ale mega polecajka, bo jest to izotonik, czyli jeszcze bardzo fajnie was nawadnia. Ogólnie jest mały challenge, bo ja idę tam odebrać paczkę, a nie kupować sobie nic. Ale w Ikei nie jestem codziennie. Więc pewnie z czymś wrócę. Miała coś kupić, to kupiłabym poduszkę Jaśka, bo Jezu, nie rozumiem ludzi, którzy śpią na płasko. Kupiłabym sobie Jaśka i kupiłabym sobie jakąś nową świeczkę. Z racji tego, że to jesienny vlog, no to świeczka musi być, tak? Fit check, futereczko, dresy. Moja Gucci torebka, na górze glamurka, na dole sportsmenka. Niech każdy widzi, że mam dużo do zaoferowania. Szybko poszło, ależ są y, przeceny, więc jak są przeceny, to trzeba, trzeba, po prostu trzeba, obowiązek. Tą kulę ma chyba każdy i ona jest moim marzeniem, ale nie z tym portfelem dzisiejszym. Z wiekiem nauczyłam się takiej nowej funkcji, czyli mówię sobie, nie potrzebuję tego. I nie zawsze to działa, ale często mi to pomaga. Imbir? Może taka? O, ile kosztujesz, kochana? Nie, to nie jest dalej to, co chcemy. Mm-mm. Nie oparłam się pokusie, nie kupiłam tych świeczek, bo żadna nie była bliska mojemu sercu. Będę robić kolację. I to tyle z tego vloga. Trzymajcie kciuki za jutro, bo jutro nagrywam dla was, jak jem najostrzejszego buldaka na świecie. Nigdy nie jadłam tak ostrego buldaka. Nigdy nie jadłam w ogóle buldaka czarnego ani czerwonego, więc I'm stressed. Tak czy siak, tutaj pierwszy raz głośno dziękuję. Mega się cieszę, mega się jaram, że już was mam tutaj tyle i razem budujemy ten kanał i kocham was. Dziękuję.